Cześć kochani, witam Was serdecznie. Wstęp do food haulu, który za chwilę zobaczycie, nagrywam dnia następnego, już w normalnym, dziennym oświetleniu i nie po nocach. Dla mnie dwudziesta to noc w ogóle, mega dziwne, ale, ale taka prawda. Słuchajcie, chciałabym troszkę wyjaśnić, a może najpierw pokazać, yy, mimo że pokazuję Wam na stole paragony, jak to wyglądało, jakie kwoty zapłaciliśmy, to tak mniej więcej nakreślić Wam, jakie są teraz ceny w Polsce, w sklepach. I od razu zaznaczam, że my jesteśmy osobami, nasza w ogóle cała rodzina, że nie oszczędzamy na zakupach spożywczych, co mamy ochotę, to ładujemy do tego koszyka, więc to nie jest też jakieś tam, nie wiem, z gazetką tylko robienie zakupów, więc nie dziwmy się też kwocie tysiąc sto pięćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt groszy i drugi paragon, bo kasa się zablokowała, tysiąc, sto siedemdziesiąt sześć złotych dziewiętnaście groszy. Jakby nie liczyć, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, no około tysiąc trzysta pięćdziesiąt? Słuchajcie, poczekajcie, podliczę. Dokładna kwota to tysiąc trzysta trzydzieści trzy przecinek osiemdziesiąt dziewięć. No więc przegięłam, bo raz powiedziałam, że zapłaciliśmy prawie tysiąc pięćset złotych, potem powiedziałam, że prawie tysiąc czterysta, a zapłaciliśmy prawie tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Mimo wszystko uważam, że mega dużo. Ale chciałam Wam tak mniej więcej, bo sobie podkreślałam te ceny, które są takie naprawdę szokujące, jakby największe, za co ile się płaci. No już pomijam kwestię, bo naprawdę nie musicie jakby wysilać się i pisać, po co to kupować takie napoje. Mąż wybierał też to, co miał ochotę i kupił tych napoi, już Wam powiem dokładnie ile, bo te napoje mają zabójczą cenę. osiem razy dwupak i... nie rozumiem. Napój gazowany miks dwupak osiem razy. Cena sto dwadzieścia siedem złotych osiemdziesiąt cztery grosze. Za same napoje. Potem od razu trzeba dodać, że my kupiliśmy dwie whisky, których Wam nie pokazywałam, bo mąż od razu je spakował. Po prostu wyniósł. Z tego względu, że to są dwie whisky prezentowe, bo jak wiecie, już na święta zbliżają się imieniny Zbigniewa. A Zbigniew to u nas popularne imię, więc dwóch Zbigniewów, dwie whisky, whisky Jim Beam w cenie sto trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt osiem groszy. Więc jakby nie patrzeć, to już te dwie pozycje robią ponad dwieście pięćdziesiąt złotych. No ale lećmy dalej. Pomińmy to, że napojów nie trzeba kupować, tym bardziej whisky. No to patrzcie dalej. Jaja, te z wolnego chowu, sześćdziesiąt dwa złote trzydzieści cztery grosze. Dalej pistacje trzydzieści trzy złote sześćdziesiąt cztery grosze i to tylko za dwie paczki, bo trzecia paczka jest na innym paragonie. Lecimy dalej. Stek wołowy dwadzieścia dziewięć złotych, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ser Gouda dwa razy dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt osiem. Ser Gouda kolejny, bo to czy plastry, czy znowu dwa razy, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt osiem. Więc to wszystko, cztery produkty już tworzą stówę. Wiecie, o co chodzi. Filet z kurczaka dwadzieścia cztery złote siedemdziesiąt siedem groszy.
Potem jakieś y, mrożone te mój mąż takie zawijasy kupił, dwadzieścia jeden złotych pięćdziesiąt osiem groszy. Kolejny filet z kurczaka, dwadzieścia jeden złotych, już będę zaokrąglać. Dobra, mleko. sześć razy mleko, dziewiętnaście złotych siedemdziesiąt groszy. Sos osiemnaście złotych, ten ostry, który uwielbiamy. Papier toaletowy osiemnaście złotych. Pomidory koktajlowe, jedno opakowanie, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Szynka z karczmy szesnaście pięćdziesiąt osiem. Miks sałat czternaście dziewięćdziesiąt siedem. Włoszczyzna piętnaście dziewięćdziesiąt osiem. Burger, te kotlety czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomarańcze czternaście osiemdziesiąt dwa. Ogórki czternaście złotych cztery grosze. Lody trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Polędwica z kurczaka dwanaście dziewięćdziesiąt cztery. Mięso mielone dwanaście złotych. Zapiekanki dwanaście złotych. Piratki, szynka dla dzieciaków trzynaście pięćdziesiąt w zaokrągleniu. Tu już pomijam jakieś coś, ale kolejne kwoty, słuchajcie, to jest dziesięć, dziesięć, dziewięć, dziewięć, czytam tylko początkową cyfrę, dziewięć, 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 osiem, dziewięć, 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 siedem, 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 osiem, osiem, sześć, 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 pięć, pięć, sześć, sześć, pięć, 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 pięć i tak pewnie do końca. Najtańszy produkt to za trzy złote i nawet nie wiem, czy taki się pojawia. Pojawia, pojawia się. Tak, są banany na przykład za trzy złote. Mhm. Więc jest super, albo budyń jest tańszy niż trzy złote, czy groszek konserwowy, czy przyprawy i drożdże. Ale poza tym masakryczne ceny, sami przyznajcie, kolejny paragon. I mamy śmietana łaciata i tu dwa razy, dwa razy siedemnaście osiemdziesiąt osiem. Dorsz, jedno opakowanie mrożonej ryby, dwadzieścia jeden złotych. Serek wysokobiałkowy, trzy sztuki, dziewięć pięćdziesiąt siedem. Kolejne pistacje siedemnaście pięćdziesiąt. Batony dwa proteinowe dziewięć złotych. Więc jakby nie dziwię się, że taki był rachunek. No i jakby to jest mój wstęp do, nie wiem czy dobry, czy niedobry, po prostu chciałam Wam nakreślić, jak te ceny wyglądają i, co, i też powiedzieć o rzeczach, które się nie znalazły tam, bo whisky Wam nie pokazuję, tak samo jak Wam nie pokazuję tych napojów gazowanych, napoi, czy napojów, napoi chyba, nie, gazowanych. No więc tak, dobra, przejdźcie do oglądania wczoraj nagranego food haulu. Dzień dobry kochani, a raczej dobry wieczór. Po godzinie dwudziestej wróciłam z zakupów i pokazuję Wam moje ogromne zakupy. To jest kwota tych zakupów, kasa już przestała działać przy tej kwocie, musieliśmy dopłacić. Więc jak widzicie prawie, no tysiąc czterysta złotych prawie, mega dużo jak na spożywkę, no ale pokazuję Wam już, co w tej sumie pieniędzy się znalazło.
Więc dobra, lecimy po kolei to, co rozłożyłam. E, oświetlam się oczywiście sztucznym oświetleniem, bo już po ósmej to nie dziwne. No ale mamy tu pieczarki, pomidorki, woreczek z cebulą, ziemniaki, ogórki, jedną paprykę, dość sporo bananów, trzy razy miks sałat z rukolą, jabłuszka, sześć razy mleko, cztery razy mąka i dwa razy truskawki, plus dwie takie zapiekanki jakieś tam inne z kebabem, z kurczaka i sosem beszamelowo-czosnkowym. Ot tak po prostu, żeby było, wiecie, takie dwadzieścia na osiemdziesiąt ta dieta. Trochę zdrowego, trochę niezdrowego. Nie, żartuję. Dużo tu niezdrowego dzisiaj zobaczycie. Dobra, rozkładam po lodówkach i pokazuję dalej. Ketchup dorwałam w promocji. Przy tych ogromnych cenach ucieszyłam się, że taki ketchup za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, opakowanie budyniu, smak śmietankowy, dwa razy ten high protein serek, humus paprykowy jeden, jedne drożdże, szynka z karczmy, już ją próbowaliśmy rok temu i była bardzo dobra i teraz też wzięłam. Dwa razy ten pudding proteinowy słony karmel, jeden raz groszek w puszce, jeden majonez dobrałam, bo będę robiła swój sos tatarski i stwierdziłam, że za mało mogę mieć majonezu, więc dobrałam ten lekki z winiary. Dwa razy kukurydza, tutaj mamy sos hamburgerowy, dodatkowo pomarańcze, sos tatarski, ale to taki na teraz jakby, nie na święta, tylko na teraz. Natomiast na święta ćwikła z chrzanem, z Krakus, z Krakus chrzan, jeden chrzan taki typowy z y, Lidlowy, z Kani. Tu z tyłu mamy zielone oliwki, mamy ogórki konserwowe, które przydadzą mi się do sałatek, nasz ulubiony ostry sos, cukier puder. Wzięłam taką dla mnie nowość, pieczeń rzymska z kminkiem wieprzowo-drobiowa, doskonała na ciepło i zimno, też z myślą o świętach. Dwa razy ser gouda w kostce, jedne ziemniaczki, ćwiartki z papryką. Uwielbiam te gotowe, bo tak naprawdę one już są gotowe. Ja je podpiekam w piekarniku, kiedy nie mam pomysłu na obiad, więc fajne rozwiązanie. Chorizo jedno też na święta. Dwa razy ser gouda, gouda w plastrach, filet z indyka z piratki dla dzieciaków do kanapek. Tutaj mamy jeszcze trzy razy tą trzydziestkę śmietankę, to również do ciast. Jeden raz hamburgery i sześćdziesiąt jaj. Niestety nie załatwię jaj od kurki, jak to mówię, więc jest od kurki Lidlowej, ale przynajmniej na wolnym wybiegu. sześćdziesiąt jaj już z myślą o świętach. Kurczę, tak rozkładając wszystko ominęłam chyba olej. Czy o nim powiedziałam? No dobra, jak nie powiedziałam, to widzicie teraz, jak powiedziałam, to trudno, mówię po raz drugi. I ominęłam na pewno filety z piersi kurczaka, po prostu kurczak biesiadny. To nie jest jedyne opakowanie, ale będę wyciągała po kolei, to pojawi się na pewno następne.
Ok, lecimy dalej. Mamy chleb żytni, kilka takich bułeczek, potem trzy razy pistacje kalifornijskie, dwa razy słonecznik, proszek do pieczenia, takie większe opakowanie, jeden raz przyprawa kebab gyros, takie zmywaki, zmywaki, ja to mówię po prostu gąbki do mycia, no ale uwielbiam je właśnie, nimi zazwyczaj myję gary, więc za każdym razem kupuję, kiedy już się spiorą. Potem mamy chleb pszenno-żytni, włoszczyzna i to jest druga, ostatnio też była jedna na stole i nie wiem, czy o niej w ogóle powiedziałam. Za dużo po prostu natłok myśli i za dużo rzeczy Wam do pokazania mam. Dobra, chusteczki higieniczne, takie fajne, trzywarstwowe, w ogóle świąteczne opakowanie, tylko nie te święta, ale ja pakuję je do pudełka. Wzięłam sobie żel do mycia twarzy, dla mnie nowość, z witaminą C. No zobaczymy, jak będzie zmywał wszystko. Intensywnie oczyszcza skórę z witaminą C. No, zobaczymy. Dwa razy jogurt naturalny, tortilla taka pełnoziarnista, chusteczki, bo dzieciom się do szkoły skończyły, chleb tostowy, jeszcze raz kurczak biesiadny, e, przygotowany już taki gotowy kurczak do pieczenia. Lubimy go, tak wiem, że to nic zdrowego, ale lubimy. Mąż sobie wziął takiego nowego steka, jeszcze takiego nie jadł, stek wołowy, dwie sztuki. No zobaczymy, czy dobry. I mięso mielone z indyka, jedno ulubione mięso, nie, i jeszcze kakao, kakao, teraz koniec. Dobra, rozkładam i pokazuję dalej. Dobra, pokażę Wam mrożonki. Frytki długie, cienkie, idealne do piekarnika. Jeden raz dorsz atlantycki, dwa razy takie jakieś nowości, nawet nie wiem, co to jest, z jakimś serem, nie mam pojęcia, mąż to wypatrzył i wziął, więc dwa razy. I jedno opakowanie lodów czekoladowych i to tyle z mrożonek. Ok, lecimy dalej. Mamy krakersy i duże opakowanie biszkoptów. Akurat jedno i drugie idzie do ciasta na święta. Ale wzięłam też dzieciom, nie tylko moje dzieci będą na święta, więc takie y, herbatniki z czekoladą, dobrze mówię. Y, chipsy ulubione moich dzieciaków, te z soczewicą. Y, opakowanie KitKatów, y, tam są trzy w opakowaniu. Dwa batony proteinowe i jeden baton proteinowy. Trzy czekolady z orzechami. Promocja była też na czekolady Milki, więc trzy różne. Bajgle beskidzkie są przepyszne. Wafelki w czekoladzie, żeby tak na stół postawić, poczęstować. Spaghetti bolognese, ten fix. Znowu przyprawa kebab gyros. Dwa razy mus, jabłko i morela. Nie znalazłam samego, samego jabłka, a te musy, słuchajcie, jutro zużyję do pieczenia ciasta marchewkowego. Będziecie mi pewnie przy tym towarzyszyć, więc używam takie musy właśnie do ciasta. Schab na jutro na obiad. Jedno opakowanie popcornu, tak wiem, nic nie warte, zresztą jak większość rzeczy na tym stole w tym momencie. I jaja Kinder były dzisiaj w promocji, że weź dwa, dwa za darmo, czy coś w tym stylu. Mniejsza o to, więc wzięłam dwa takie i dwa takie. Okej, to już chyba koniec.